Uprężnienie trzecie. Liczne dane. Podstawowe dane. Mężczyzna. Mężczyzna. Kobieta. Kobieta. Chłopak. Malcik. Dziewczyna. Dziewczyna. Osoba. Osoba. Ludzie. Ludzie. Imię. Imię. Nazwisko. familia, Zawód. Profesja. Wiek. Wzrost. Adres. Adres. Obywatelstwo. Obywatelstwo. Numer telefonu. Numer telefonu. Komórka. Мобильный телефон. Номер конта. Номер счета. Номер убеспечения. Номер страховки. Упражнение четвертое. Страны и национальности. Краи и народовости. Австралия. Австралийчик. Австралийка. Австралия. Австралиец. Австралийка. Бразилия. Бразилийчик. Бразилийка. Бразилия. Бразилец, Бразильянка. Англия, Англик, Ангелька. Англия, Англичанин, Англичанка. Франция, француз, французка. Франция, француз, француженка. Немцы, немец, немка. Германия, немец, немка. Венгры, венгер, венгерка. Венгрия, венгр, венгерка. Włochy, Włoch, Włoszka. Italia, Italianiec, Italianka. Japonia, Japończyk, Japonka. Japonia, Japoniec, Japonka. Meksyk, Meksykanin, Meksykanka. Meksyka, Meksykaniec, Meksykanka. Polska polak polka Polska polak polka Rosja Rosjanin Rosjanka Rosja Rosjanin Rosjanka Hiszpania Hiszpan Hiszpanka Hiszpania Hiszpaniec Hiszpanka. Portugalia, Portugalczyk, Portugalka. Portugalia, Portugalec, Portugalka. Stany Zjednoczone, Amerykanin, Amerykanka. USA, Amerykaniec, Amerykanka. Irlandia, Irlandczyk, Irlandka. Irlandia, Irlandiec, Irlandka. Szwajcaria szwajcar szwajcarka Szwajcaria szwajcarz szwajcarka Kanada Kanadyjczyk Kanadyjka Kanada Kanadec Kanadka Szkocja Szkot Szkotka Szotlandia Szatlandiec, szotlanka Norwegia, Norwek, Norweszka. Norwegia, Narwieżec, Narwieszka. Szwecja, Szwed, Szwedka. Szwecja, Szwed, Szwedka.